Tak, momencik. O, zakręciłem. Zobaczymy, czy jesteśmy na łączach. Powinniśmy być. Cześć Marta. <laughs> Ze mną jest gość specjalny Marta Czarnecka, która jest specjalistką od sprawdzania arkuszy maturalnych, jest egzaminatorem maturalnym i za chwilkę, tak jak obiecaliśmy, omówimy sobie arkusz maturalny 2024 z chemii.
Cześć, witam serdecznie.
Marta, kilka słów może od siebie. Co uważasz na temat tej matury i czy warto dzisiaj obejrzeć naszego live'a? <laughs>
Oczywiście, że warto. Spojrzymy na ten arkusz właśnie takim okiem na wpół egzaminatora. Dodam jeszcze przy okazji, że jestem też egzaminatorem egzaminów zawodowych. To też ciekawe doświadczenie sprawdzać takie egzaminy. Natomiast co do tej matury, no była taka specyficzna, natomiast podobało mi się w niej to, że była zróżnicowana. I to jest bardzo ważne, że osoby, które no z całym szacunkiem ten ich poziom wiedzy nie jest taki wysoki, też miały szansę zrobić jakieś zadania. Natomiast osoby, które walczą o wysoki wynik, no musiały się wykazać porządną wiedzą nie tylko chemiczną, ale i również matematyczną.
To prawda. Moje zdanie jest takie, na początku, zanim jeszcze w ogóle przejdziemy do tego analizy tego arkusza, zdajemy sobie sprawę, że każdego roku maturzyści mówią, że ich matura jest najtrudniejsza i my wcale tego nie podważamy w żaden sposób. Obiektywnie możemy stwierdzić, że przynajmniej według mnie ta matura w porównaniu z tamtym rokiem była troszeczkę trudniejsza, prawda Marta?
To znaczy ja ogólnie wychodzę z takiego założenia, że tak jak powiedziałeś, dla każdego maturzysty faktycznie najtrudniejsza jest ta matura, którą on sam pisze. Dlaczego? Dlatego, że to od niej zależy duża część naszej przyszłości i skupiamy się na tym, po prostu stres nas zżera i pisząc to wiemy, że dużo od tego zależy, dlatego niektóre rzeczy wylatują nam z głowy i dlatego to nam się wydaje takie trudne. Natomiast tak jak mówię, zadania były zróżnicowane, część było absolutnie banalne, ale część naprawdę, naprawdę no, trzeba było się wykazać. No to organiczna moim zdaniem rzeczywiście trudniejsza. Natomiast ty jesteś specjalistą od organicznej, więc tobie pozostawiam tą ocenę.
Damy radę. Mam nadzieję, że tutaj ludzie widzę, że przyłączają się do naszego live'a, więc witam serdecznie wszystkich, którzy dołączają, a może ktoś będzie oglądał tego live'a później. Te osoby również witam. Dajcie znaka proszę w komentarzach koniecznie, jakie są wasze odczucia co do tej matury. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie już teraz pisać, będziemy wyświetlać te pytania w trakcie naszego live'a i będziemy starać się odpowiadać na każde z nich. Tymczasem zapraszam Was na krótką czołówkę.
No, to już jesteśmy po krótkiej czołóweczce. Upewnię się tylko, czy jesteśmy wszędzie tam, gdzie powinniśmy być. No i co? I powolutku będziemy też zaczynać. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, jakie są odczucia wasze po tegorocznej maturze. Ewentualnie, czy z nami są osoby, które może piszą w przyszłości maturę i widziały ten arkusz lub będą chciały z nami pierwszy raz spojrzeć. Dajcie znaka, proszę. O, Marta, zniknęłaś nam na chwilę.
Mam nadzieję, że jestem z powrotem.
Tak, jesteś z nami. Ja tylko się upewnię, wiesz, czy jesteśmy na wszystkich mediach. Dobra. Super. Okej. Dzisiaj rzeczywiście mieliśmy z Martą już przygodę wcześniej, o godzinie 14, zaraz po tym jak opublikowano arkusz maturalny. Wszyscy połączyliśmy się razem z zespołem Naukowców Dwóch i właśnie rozkminialiśmy ten arkusz. No to było naprawdę niezłe wyzwanie, przynajmniej dla mnie. Nie wiem jak ty, Marta, ale
No, burza mózgów była naprawdę na poziomie, tak.
rozwiązywanie arkusza na czas. Udało nam się to chyba zrobić w miarę sprawnie. Pamiętasz, ile czasu zrobiliśmy?
Wydaje mi się, że półtorej godziny było już wszystko zrobione, ale to nie jestem pewna. Na pewno po godzinie 15 zorientowałam się, że oren minęła godzina, bo w momencie po prostu to zleciało.
Tak, to prawda. To nawet nie wiem kiedy.
Ale dostałam też dzisiaj taką w ogóle informację od jednej mojej maturzystki, że właśnie pierwsze 4 strony zajęły jej aż godzinę. I to jest bardzo częsty błąd, znaczy nie tyle, że błąd, ale bardzo częsty problem dla tych osób, które w przyszłym roku będą nas gdzieś będą pisać i które nas oglądają. Tak zwana, ja to nazywam klątwa pierwszego zadania. Jeżeli, słuchajcie, utkniecie na pierwszym zadaniu, przekręcamy kartkę i idziemy dalej, żeby nie zdarzyło się właśnie coś takiego, że na pierwszym zadaniu tracimy godzinę, bo potem się stresujemy i dalej już nie idzie ta matura.
To prawda, to prawda. Ja pozwolę sobie jeszcze puścić tylko jedną rzecz, a powoli będziemy sobie ruszać z tematem arkusza maturalnego i oficjalnie sobie rozpoczniemy rozkminianie tego tego tematu. Tak podzieliliśmy się z panią Martą, żebyśmy zmieniali się co ileś zadań, tak żebyście się też nie nudzili. Pamiętajcie jednak o tym, że zawsze możecie zadać pytanie, a ja chętnie wyświetlę je podczas tego live'a i odpowiem sobie na każde z nich. Marta, co o tym pierwszym zadaniu możemy powiedzieć?
Dobra, to ja startuję. Pierwsze zadanie myślę dosyć klasyczne, bez jakiegoś większego zaskoczenia. Dwa pierwiastki w sąsiednich okresach, nie w sąsiednich grupach, żeby tego nie pomylić. I myślę, że łatwiej było najpierw ogarnąć X-a, tak, że to jest chrom. Klasyczne zadanie, że mamy różne liczby kwantowe tam i że są wszystkie niesparowane i tak dalej, i tak dalej, więc typowy opis dla chromu. Natomiast ja chwilę miałam takie, wiecie, 3 sekundy z tymi 14 atomami w tlenku. Natomiast jest jeden, jedyny tlenek, który jest taki duży, nazwijmy to, i to jest po prostu P4O10, tak? I ja potem osobiście to zinterpretowałam. Cała reszta tej tabelki w porządku, więc jeżeli tylko ogarnęliśmy, jakie to są pierwiastki, to myślę, że te dwa punkty z łatwością można było tutaj zdobyć. Jeśli możemy.
Tak, to prawda. No, tutaj jeszcze wejdę w słowo. Rzeczywiście to chyba też to zdanie kluczowe, że wzór rzeczywisty nie jest wzorem elementarnym, nie? Marta, przypomnisz nam jeszcze raz, co to był wzór rzeczywisty, co to jest elementarny? Może ktoś nas obejrzy?
Elementarny to jest, jasne, elementarny to jest ten maksymalnie skrócony, tak? Natomiast rzeczywisty to jest taki, jak rzeczywiście ten związek występuje. Bo tutaj fosfor jest taki istotny, bo on występuje w cząsteczkach czteroatomowych. Ja mówię, że on nie lubi samotności, nie? Więc łączy się w grupy czteroatomowe i ten P4O10 właśnie, no taki duży związek, duży tlenek.
Jasne. Daj mi znak, czy możemy jechać dalej w dół?
Jak dla mnie myślę, że tak. Tutaj w zadaniu 1, 2 już się spotkałam, że tylko elektrony walencyjne ludzie dopisywali, że gubiliśmy ten 3P.
Tak.
No tutaj pamiętajcie, że zawsze te elektrony trzeba przeliczyć, tak? Ile tam ich jest. Więc jeżeli mamy chrom 24 i mamy 24 elektrony minus 3, no to trzeba było 21 strzałek tutaj umieścić, stąd to 3P. I już mi się obiło właśnie, że 3P ludzie gubili i z przyzwyczajenia dopisywali tylko elektrony.
Tak, albo zostawiali 4S, a ucinali z 3D, prawda?
Tak. No to jest też klasyczny błąd, na który uczulamy, tak być nie może. Rzeczywiście zabieramy najpierw z powłoki o najwyższej głównej liczbie kwantowej, a dopiero później dalej. Czyli najpierw z czwórki zabieramy, a dopiero potem dalej z trójki.
I myślę, że następne zadanie będzie budziło dużo kontrowersji.
To prawda.
Tutaj my też dyskutowaliśmy bardzo długo na temat zadania 1.3. I tutaj czy użyć A, czy użyć X, czy użyć P i CR. No nie chcę tutaj spekulować, ale wydaje mi się, że jedno i drugie powinno być zaliczone. No bo kurczę, no jeżeli napiszemy P4O10, no to jaki w tym jest błąd? No jest okej. Wydaje mi się, że tutaj użyć tych symboli A i X to była taka furtka dla tych, którzy nie ogarnęli 1.1 zadania. Czyli nawet jeżeli nie zrobiliśmy zadania 1.1, jesteśmy w stanie zrobić zadanie 1.3, tak? To o to tutaj chodziło. Zastanawialiśmy się również bardzo nad tym, czy w formie jonowej, czy jonowej skróconej. No myśmy tutaj dali formę jonową skróconą, tego potasu tutaj nie ma. Jak do tego podejdzie centralna, też jestem bardzo ciekawa.
To prawda. Tym bardziej, że już w nowej nomenklaturze jonowa i jonowa skrócona często jest zamiennie stosowanym pojęciem, prawda? Więc tutaj aż jestem ciekawy.
Znaczy, ja bym się bardziej uczepiła tego, no jak udowodnić błąd, tak? No przecież równanie jest zapisane dobrze, więc dlaczego mam nie dostać punktu, skoro jeśli mam ładunki, jeśli mam współczynniki, wszystko się zgadza, tak? No to czy ten potas tutaj naprawdę aż takim błędem by był? No nie wiem.
No, z drugiej strony obrońca tego zadania może powiedzieć, że mamy tutaj konkretnie powiedziany wodorotlenek potasu, prawda?
Tak.
Czyli ten kation jest uwzględniony, więc no ciekawe, ciekawe.
Jak najbardziej. No także czekamy na oficjalne rozwiązania, na oficjalne klucze i no wtedy się dowiemy, tak? Natomiast zadanie, uwaga, za 3 punkty, bardzo cenne.
Tak. Super, jedziemy dalej.
Mhm, jasne.
Zadanie drugie.
Zadanie drugie myślę, że też było całkiem w porządku i tutaj zadanie 2.1 trzeba było zapisać symbol tego pierwiastka, który powstał po tej przemianie beta minus, gdzie w beta minus liczba ta na górze, tak, czyli masowa nie ulega zmianie, więc ją grzecznie przepisujemy z polecenia. Natomiast słuchajcie, w chemii jak zwykle odwrotnie niż nam intuicja podpowiada, czyli jeżeli mam beta minus, to ja idę o jeden pierwiastek dalej, czyli z galu musimy przejść kawałeczek dalej, czyli właśnie do germanu. Myślę, że 2.1 też należało do dosyć łatwego zadania, także ten start powinien być taki jednak w miarę prosty.
Prawda, chociaż zawsze ta beta minus pojawiała się w takim klasycznym wydaniu, że właśnie te krateczki były i to jakoś intuicyjnie można było pogodzić. Teraz trzeba było już wiedzieć konkretnie, jak ta beta minus przebiega, prawda? Przynajmniej mniej więcej.
Tak, tak, jak najbardziej.
<laughs>
Zagwozdkę też mieliśmy z tym P i też mnie właśnie jedna maturzystka pytała, czy jak napisała H zamiast P, to czy będzie dobrze. No w różnych książkach gdzieś już tam szperałam i no zdarza się zapis zamiennie, więc jestem ciekawa, czy jeżeli ktoś napisał 1, 1 P, to czy będzie to zaliczone. No ja bym się upierała przy tym P, dlatego że w poleceniu mamy napisane pewnymi cząstkami, tak? Czyli mamy na myśli jednak protony. A czy ten wodór będzie uznany? No jestem bardzo ciekawa. Nie wiem jak do tego podejdzie centralna. Ja bym się upierała przy P, ale nie wiem.
Myślę, że tak. Mam nadzieję, że jednak gdzieś tam.
Znaczy ja mam nadzieję, że pójdzie na korzyść ucznia jednak, no bo to czasem się stosuje rzeczywiście zamiennie, więc miejmy nadzieję, że na korzyść.
Jedziemy dalej?
Mhm, jasne, możemy. Kolejne zadania mogą troszeczkę przerazić, ponieważ na maturze ostatnio pojawiają się zadania w stylu coś nowego, ja Ci pokażę, jak się coś robi, tak, i coś takiego innego. Tam ta informacja wstępna była istotna. Jakbyśmy mogli na chwileczkę cofnąć na tą informację wstępną.
Jasne.
Tutaj chciałabym zwrócić uwagę na to zdanie w drugiej linijce, czyli jej wartość, oczywiście tej energii sieciowej, zależy od rozmiarów jonów i ich ładunków. I te ładunki tutaj będą dla nas istotne. Trzeba było zauważyć pewną tendencję, czyli tak jakby zależność stałej sieciowej od położenia pierwiastka w układzie okresowym. Układ okresowy to jest genialne urządzenie, z którego można naprawdę wiele rzeczy odczytać, nie tylko te cyferki, literki, które tam są, ale zobaczcie, że fluor, chlor, brom, jod, one są oczywiście w jednej grupie, tak? No i te energie sieciowe po prostu się zmniejszają, tak jak tutaj jest ta tendencja malejąca. Więc w zadaniu trzecim, jakbyśmy mogli przewinąć,
Dobra.
tak, tutaj to podkreślanie, przynajmniej te pierwsze dwa podkreślania były dosyć intuicyjne, tak, że po prostu to ma się tam zmniejszać, więc wybieramy te liczby, które nam pasują. Natomiast drugie zdanie, co myślisz o tym drugim zdaniu, o tym trzecim podkreśleniu? No nie, tam z tą temperaturą, no, no.
Temperatura topnienia.
Tam mieliśmy właśnie...
Okej, no to ja
Mhm.
pewną tendencję można zauważyć, prawda? Że tutaj mamy, poczekaj, bo jeszcze zostałem wybity troszeczkę, przyznam szczerze, że mamy jedną awarię techniczną.
<laughs>
Marta, jakbyś mi pomogła, to ja tylko rozwiążę ten problem, a ciebie kontynuację.
Mhm. Dobra, jasne, oczywiście.
Mamy tutaj temperaturę topnienia chlorku sodu, tak, 801, a temperatura topnienia jodku sodu jest mniejsza. I mamy też w informacji wstępnej tam, że wraz ze wzrostem energii sieciowej rosną wartości temperatury topnienia substancji krystalicznych, czyli cały czas trzeba było się odnosić właśnie do informacji, tak? Czyli jak nie wiem czegoś, szukam w informacji wstępnej. Zadanie czwarte też odnosiło się do tej samej informacji wstępnej i prosiłam właśnie Filipa, żeby podkreślił tam to zdanie, że ta wartość zależy od rozmiarów i ładunków. I właśnie tutaj w tym zadaniu czwartym trzeba było się skupić na ładunkach, bo mimo że promienie są podobne, tak, to ładunki są inne. Magnez i tlen to są pierwiastki, które mają ładunek 2, mamy Mg2+, O2-, natomiast fluor i lit, no one są jednowartościowe, tak? Więc tutaj no, trzeba było odnieść się do tego, że te energie są różne ze względu na różne ładunki tych pierwiastków. To jest to. Jak tam? Awaria usunięta?
Okej. Wiesz co, mam informację, że jakiś komunikat wyskoczył przy udostępnianiu. Dajcie znaka, czy wszystko widać. Jeżeli nie, to będę musiał na chwilkę podziałać, żeby
Wiesz co, ja też mam ten komunikat na Facebooku, jak sobie na telefonie patrzę, to też coś mam.
właśnie martwi mnie, szczerze mówiąc. On, tak, poproszę Was o chwilkę cierpliwości. Zaraz zobaczę, co się tu dzieje. Nie, chociaż pierwszy raz takie coś mam. Może zrobię tak jeszcze raz. Clean. Okej. Mam nadzieję, że teraz już się pojawiło. Jesteśmy w stanie to sprawdzić, zweryfikować.
Znaczy ja dalej widzę, nie wiem jak pozostali.
Dobra. Aha. To jest fajnie. Zagadka.
Jak zawsze pod górkę, nie?
Dobra. Tak, kontynuujmy na wszelki wypadek, żeby tu nie wstrzymywać, a ja postaram się coś tu podziałać. Przepraszam Was bardzo.
Dobra.
Więc w zadaniu piątym z kolei mamy piękne, kolorowe rysunki i mamy tutaj liczbę koordynacyjną. Liczba koordynacyjna to jest inaczej, tak jakby odpowiada na pytanie, z iloma innymi pierwiastkami łączy się dany pierwiastek. Tak? Czyli tutaj pytają w ten rysuneczek i zobaczyć, no tak mówiąc łopatologicznie, więc tu bardziej, coś mnie chyba wyłączyło. Nie, jestem?
Tak, już. Mhm.
Tak, jestem, dobra. I przynajmniej w pierwszym tutaj, w pierwszym zdaniu trzeba było podkreślić ostatnią odpowiedź, czyli 6, czyli że z sześcioma tutaj właśnie atomami nam się to łączy. Czy?
Okej. Przepraszam, Marta, zrobimy małą pauzę i jeszcze raz zaczniemy streama, dobrze? Bo coś rzeczywiście nie jestem w stanie przeskoczyć.
Oczywiście.